Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Zapraszam Was na cotygodniowe podsumowanie tego, co już wysiewaliśmy, jak wyglądają dane rozsady. Dzisiejsze podsumowanie będzie na koniec filmiku, również zapraszam Was do mojego ogrodu. Zobaczymy sobie, jak wygląda borówka, truskawki, jak się mają inne warzywa, które gdzieś tam już powoli zaczyna być widać, jak czosnek. Także dotrwajcie do końca. I słuchajcie, przede wszystkim chciałbym Was zaprosić do subskrypcji tego kanału, czyli w prawym dolnym rogu naduście przycisk subskrybuj, jak naduście dzwoneczek, będziecie dostawali powiadomienia o wszystkich filmach, które się tutaj pojawiają. Tu Was zapraszam też na mojego Instagrama. Tu pojawił się nazwa tego kanału, czyli Zakładamy Ogród. Jak widzicie, tutaj są przykładowe relacje, zdjęcia, tam się więcej dzieje, często wstawiam relacje, jak wyglądają dane siewki, a dużo się już wydarzyło w tym czasie, w tym roku. Mamy już popikowane papryki, pomidory. Zapraszam Was do moich rozsad.
Słuchajcie, tak się mają pomidorki koktajlowe. Tutaj widzimy odmianę Aztek. Zaraz zobaczycie po prawej stronie, jak ta odmiana wygląda. Po pikowaniu były najmniejszymi, teraz zaczęły sobie odbijać. Tu widzimy maskotkę, czyli jedna z wyższych, dolne liścienie. Widzimy, że tam usychają, czyli dzieje się to, co powinno i to, co z reguły się dzieje. Po drodze mamy kalafiorka, ale o kalafiorkach będziemy zaraz. I tu reszta maskotki. A to jest odmiana Black Cherry. I fajnie poszła. Zobaczcie ta góra, jaka, jaka ma, jaką ma już fajny kolorek. Po pikowaniu ponad tydzień. Zaraz będą dwa tygodnie. Fi jest fajne, średnica fajna. Ja dlatego pikuję dwa trzy razy. A tutaj mamy kalafiorki. Wyglądają dobrze, co tu dużo mówić. Już nie mogę się doczekać, kiedy tam się zaczyna, zacznie pojawiać różyczka. Zaraz znikają przymrozki w nocy na jakiś czas i to będzie moment, gdzie trafią pod folię już. A bakłażany wyglądają tak, czyli zdrowo. Może te przyrosty nie są nad wyraz imponujące, ale są zdrowe. Wyglądają fajnie, wyglądają ładnie. One tą wegetację mają nieco dłuższą, dlatego ja je wysiewałem tak wcześnie. Co się jeszcze, słuchajcie, zmieniło, to w tym tygodniu był film z wysiewu miechunki yy, oraz pepino, jak i pomidorów gruntowych odmian, które ja wybrałem na ten sezon. I tu powoli się coś pojawia. Pierwsza jakaś sztuka wschodząca. Na razie nie ma ich dużo. Na Instagramie będzie na bieżąco pokazywane, jak wyglądają, a za tydzień kolejne podsumowanie. Teraz Was zapraszam do mojego ogrodu. Zobaczymy sobie niektóre owocki, jak wyglądają. Dobra, słuchajcie, jesteśmy przy boróweczkach. No, zaczynają już wyglądać fajnie. Te pączki już są niezłe. No, wygląda to nieźle, biorąc pod uwagę, że teraz ten marzec był relatywnie chłodny.
Trzeba wykorzystać, słuchajcie, tą odrobinę słoneczka, która jeszcze tutaj jest. Jarmuże, te, które przetrwały, mają się tak. Kilka straciłem niestety, ale chciałbym Wam zwrócić uwagę. Patrzcie, jak fajnie widać już nowe liście, które zaczynają wybijać. Liczę, że ten, może jeszcze przyszły sezon, jarmuże dadzą. Kilka poszło, tak jak mówiłem, więc tak czy owak będę wysiewał na dniach jarmuże. Truskawki, zeszły rok dla mnie był dobry ogólnie. Dwa lata temu też to był truskawkowy, mocny, mocny rok, jeżeli chodzi o truskawkę. Jak widzicie, na razie kolor gdzieś tam delikatnie się tylko pojawia, że te listki są bardziej zielonkawe, dużo zgniłków, więc dużo pracy nas będzie czekało teraz na wiosnę przy truskawkach. Co ja zawsze robię, to przede wszystkim nawożę je, jak i wszystkiego tego się pozbywam. Słuchajcie, tu jest masa sucharków, ale jeszcze nie teraz, bo jeszcze będzie mroźno. Jeszcze poczekam generalnie z tydzień, półtorej tygodnia. Nawóz przed sezonem, pozbywamy się w trakcie sezonu rozłogów, a teraz jeszcze będziemy musieli powycinać te wszystkie sucharki. Jak powycinamy te sucharki, słuchajcie, to zacznie to dobrze wyglądać. Przejdziemy sobie dalej do pozostałych truskaweczek. A czosnek ma już się faktycznie dobrze. Jest ich sporo. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać, bo czosnek faktycznie w tej włókninie nie ginie, w tej korze, przepraszam, nie ginie. Natomiast cebulka nieco mniej jest widoczna jak dla mnie. Mam nadzieję, że w kamerce będzie ją widać i widać, że jest niższą. Tej cebuli tu jest dość sporo. Nie wszystko widać, światło pada, jak i to, że w tej korze może nieraz być trudno dostrzec, ale no już, już wiosna, wiosna.
Słuchajcie, to już wszystko. Dziękuję, że byliście na tym filmiku. Opowiedzcie mi w komentarzu, jakie wy odmiany pomidora w tym roku wysiewaliście, jakie odmiany będziecie uprawiać. Jeżeli macie jakieś pytania, coś was nębi, nurtuje, bądź chcecie się czymś pochwalić, to was zapraszam do pisywania w komentarzach, wtedy się więcej dzieje, mój film trafia w lepszy algorytm, jest szansa, że bardziej się rozwinie ten kanał. Także pozdrawiam was, do usłyszenia. Cześć!